Cześć. Cześć! To Jula, Zuza, Ania. Andrzej. Czyli razem ObieCzwiaty4.com Zapraszamy do oglądania. Jesteśmy na plaży i pierwszy raz jest taka sytuacja, że raczki nam przyczystają, gdzieś dzisiaj. niż w górę i nad naszym polskim morzem. Tak siedzimy, bo jest aż w tyle śniegu i lodu, że bez tego no to ciężko będzie by Tak, jesteśmy w Mikoszewie. I zobaczcie, mamy takie profesjonalne opcje Szpileczki, jak to na dane, Proszę bardzo. Niektóre chodzą na takich wysokich obcasach, my preferujemy takie 300 które no, ułatwią nam po prostu zgrabne poruszanie się po lodzie. ludzie się ślizgają po tym lodzie No słuchajcie, kończymy nasz spacer po Mikoszewskiej plaży. Widzieliście, że to są po prostu cuda, to co się tutaj działo. Dobra, kamera przez mróz mi szybko pada bateria, więc mówię szybko. Mamy nadzieję, że podobało Wam się równie mocno co nam i co? Zachęcamy do oglądania naszych innych filmów i do zobaczenia. Cześć!